Coraz bardziej uświadamiamy sobie, a święty Jakub bardzo nam w tym pomaga, że wiara bez uczynków jest czystą dewocją, jest praktykowaniem świętych czynności, obrzędów, modlitw po to, żeby zaspokoić swój własny egoizm. To jest dewocja. Dewocja, która nie przetwarza życia codziennego. Natomiast uczynki bez wiary są zwyczajną filantropią. To znaczy, to jest także działanie z powodów egoistycznych. Pomagam, robię coś, ponieważ zostanę wpisany do rejestru, ponieważ będę miał satysfakcję, ponieważ działając filantropijnie zagłuszyłem swoje sumienie, że przez 364 dni w ciągu roku nic nie robię dla drugiego człowieka.